Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Do niedawna żyłem w przekonaniu, że jestem nieźle zapoznany ze wszystkimi metodami na podniesienie testosteronu. Z takim przekonaniem odpalałem materiał Andrew Tate'a na temat jego sekretu na podbicie męskiego hormonu. Przyznaję bez bicia,
No ręka jak młotek.
dałem się zaskoczyć, bowiem o narzędziu w postaci codziennego spożycia 3-4 surowych cebul usłyszałem po raz pierwszy. Już wcześniej, przeglądając materiały Andrew Tate'a, zwróciłem też uwagę na jego deklarację o korzystnym wpływie palenia tytoniu na poziom testosteronu. Tak się złożyło, że teraz jest idealna okazja do poruszenia tematu i zweryfikowania tych wiadomości. W momencie premiery mojego nowego e-booka Zhakuj swój testosteron nie mogę odpuścić tej kwestii. Zaczniemy od tytoniu. Narracja Andrew Tate'a jest mniej więcej taka, że woli ryzykować skutki uboczne palenia cygar, w zamian zyskując po pierwsze wygląd gangstera i po drugie podwyższony poziom testosteronu. Jest jedną z osób, które wolałyby żyć krócej, ale za to czerpać więcej satysfakcji.
Lepiej jest przeżyć rok życiem tygrysa niż 20 lat życiem żółwia.
Każdy, kto oglądał jego materiały, wie, że nie trudno jest dać mu się przekonać. Kiedy ktoś prezentuje taki status, o którym my w zdecydowanej większości możemy tylko pomarzyć, a ponadto posiada wrodzony dar do przekazywania swoich przekonań, szybko, być może nawet podświadomie, kwalifikujemy go jako autorytet. Andrew Tate ma wszystko, o czym marzyliśmy jako dzieciaki i nastolatkowie. Pieniądze, samochody, broń. Do tego otacza się atrakcyjnymi kobietami, jest mistrzem świata w kickboxingu i chwali się zdecydowanie ponadprzeciętną sylwetką. Na osobach starszych pewnie nie robi to aż takiego wrażenia. Można nazwać to dojrzewaniem, zmianą priorytetów, a będąc nieco złośliwym, kapitulacją. Tak czy inaczej, przez pewien moment bohater dzisiejszego odcinka był dosłownie wszędzie i na językach także wielu osób zainteresowanych budową sylwetki. Ta, którą posiada Tate, robi wrażenie przede wszystkim poziomem definicji. Jest bardzo dobrze docięty, sprawiając wrażenie całkiem muskularnego. Dowodem na jakość jest fakt, że wiele osób wątpi w jego deklarację naturalności. Tate jako powód takiej formy oprócz świetnych genów podawał dietę. Opiera się ona na produktach pochodzenia zwierzęcego i ograniczaniu ilości węglowodanów. Jest tym samym w pewnym stopniu zbliżona do bardziej restrykcyjnej wersji diety ketogenicznej, czyli carnivore diet. Bez wątpienia brak węglowodanów może odpowiadać za świetny stopień wysuszenia. Pamiętam materiał, na którym w swoim stylu opowiadał, dlaczego nie lubi chodzić do siłowni. Biorąc pod uwagę czas przeznaczony na dojazdy, sam trening, przebieranie, prysznic, powrót, schodzi na to powiedzmy 3 godziny dziennie. Myślę, że sporo z nas może utożsamić się z taką inwestycją czasową, kiedy priorytetyzujemy budowanie formy.
Tate, nie mając na takie rzeczy czasu, skompletował sprzęt u siebie i stosuje plan, który zakłada zaledwie 45-minutowe treningi. Nie trudno obliczyć oszczędności czasu, jeżeli ktoś jest w stanie utrzymać formę w taki sposób, to znajduje się w doskonałej sytuacji. Powróćmy jednak do tematu testosteronu. Od razu powiem, że teoretycznie Tate z podnoszeniem hormonu za pomocą palenia miał rację, ale nie do końca. Generalnie źródła zgadzają się z tym, że ten nawyk może wiązać się z podwyższonym stężeniem męskiego hormonu. Na wstępie posłużę się wynikami metaanalizy z 2016 roku. Chodzi o to, że jeden z metabolitów nikotyny, kotynina, hamuje rozkładanie testosteronu. W 22 z 28 przeanalizowanych badań palacze mieli średnio wyższy poziom testosteronu od osób niepalących. Przeciętnie mieli więcej męskiego hormonu o 44 nanogramy na decylitr. Wszystko wskazuje zatem na to, że faktycznie palenie podnosi testosteron. Trzeba jednak brać pod uwagę, że około 40 nanogramów na decylitr hormonu więcej nie sprawi zauważalnej różnicy w wynikach na siłowni czy ilości mięśni, jakie masz na swej ramie. Tate zatem ma rację, że palenie może podnieść testosteron. Z drugiej strony ta dodatkowa ilość nie wpłynie na jakość twojego życia, a negatywne konsekwencje tego nawyku już owszem. Kwestia prezencji z cygarem to już kwestia indywidualnego gustu. Jak dla mnie transakcja skutków palenia za odrobinę testosteronu więcej jest nieopłacalna, ale każdy musi podjąć decyzję samodzielnie. W innym materiale jako sekret do wyższego męskiego hormonu podawał spożywanie surowych cebul. Genezy tego przekonania należy poszukiwać jeszcze w jego karierze fightera. Jak wspominał, jego trener po każdej sesji kazał mu jeść ogromne ilości cebuli oraz czosnku. Obserwując kilku wielkich chłopów ze swojej sali treningowej, którzy słuchali się tych rad, samemu postanowił tę metodę przetestować. Jak mówił, zadziałała na niego doskonale i do dzisiaj zjada 3-4 surowe cebule każdego dnia. Po prostu szybko wsuwa warzywa, popijając je szklanką wody. Czy mamy tu do czynienia z bro science w najbardziej okazałej postaci, czy też potwierdzają to jakieś publikacje? Podobnie jak przy paleniu, od razu posłużę się wynikami metaanalizy. Opublikowana w 2019 roku wzięła pod uwagę różne badania, które oceniały związek między poziomem testosteronu a spożywaniem cebuli. Niestety większość z nich była przeprowadzana na szczurach, jednak badacze pozwolili sobie na całkiem entuzjastyczne podsumowanie. Cytując, są dowody na to, że cebule podnoszą poziomy testosteronu u mężczyzn. Działają w ten sposób głównie zwiększając produkcję LH, promując antyoksydacyjne mechanizmy obronne w jądrach, neutralizują destrukcyjne działanie wolnych rodników, promują wytwarzanie tlenku azotu. Jednakże wymaga to dalszego potwierdzenia u ludzi. Przekładając to na prostszy język, jest potencjał, ale na razie wymaga on potwierdzenia. Nie jest to zatem pewna metoda, jednak można ją przetestować i jest szansa, że zobaczy się rezultaty.
Trzeba jednak odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego akurat cebulę. Właściwości antyoksydacyjne ma wiele innych owoców i warzyw, które zjadane na surowo nie mają skutku ubocznego w postaci znanych każdemu właściwości zapachowych.
Zgadza się, capi.
Dlaczego by nie skupić się po prostu na zwiększeniu ilości warzyw w swojej diecie? Dodatkowa dostawa witamin, minerałów zadziała pozytywnie na nasze zdrowie, a jeżeli mieliśmy niedobory, także na testosteron. Do 4 surowych cebul mam alternatywę w postaci garści orzechów. Może i dorzucisz w ten sposób trochę kalorii, ale za to wzbogacisz swą dietę w produkt, który można nazwać jednym z najlepszych naturalnych boosterów. To dlatego, że znajduje się w nich wiele minerałów kluczowych dla prawidłowej produkcji męskiego hormonu, jak selen, cynk czy magnez. Kilka orzechów brazylijskich będzie po pierwsze w przeciwieństwie do cebuli przyjemne w spożyciu oraz nie zrazisz w ten sposób do siebie swoich znajomych. Swego czasu Tate podawał, że ma 648 nanogramów na decylitr testosteronu całkowitego. Jest to dobry rezultat, ale nie wiązałbym go z samym jedzeniem cebuli i paleniem tytoniu. Najskuteczniej na testosteron wpłynie zmiana nawyków dotyczących diety, snu i wysiłku fizycznego. 4 cebule dziennie to znowu wyraz szukania magicznego sposobu i triku, a tak to niestety nie działa. Jednak jakby nie patrzeć, przy cebulach rozmawiamy o zwiększeniu spożycia warzyw, co stanowi jeden z filarów optymalizowania testosteronu. Zatem jak najbardziej jedz cebulę. Ja jednak nie będę szedł śladem Tate'a, zamiast tego skupiając się na utrzymywaniu diety bogatej w różne nieprzetworzone produkty. Jeżeli już eksperymentowałeś w tej kwestii i masz doświadczenia z cebulami, koniecznie pochwal się rezultatami w komentarzach. Ja na koniec przypomnę, że trwa promocja na mój najnowszy e-book ZHAKUJ SWÓJ TESTOSTERON. Kładę w nim nacisk nie na triki, a faktycznie potwierdzone naukowo metody. Czasem mogą się one wydać nudne i mniej atrakcyjne, ale póki co tak naprawdę nie mamy sensownych alternatyw do tych podstaw. Jeżeli chcesz w końcu poczuć korzyści z wyższego testosteronu, zapraszam na stronę stalowyszok.pl, gdzie aktualnie możesz dostać mojego e-booka niemal za połowę standardowej ceny. Link znajduje się w opisie tego filmu. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.